I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my.
Z tej strony Speed Pony i dziś zrobię dla Was recenzję sześciu kostek, które nabyłem na zawodach. Dobra, żeby nie przedłużać, bo nie chcę, bo sześć kostek to dosyć dużo, więc nie chcę tak bardzo przedłużać, zacznę od razu. Pierwsza cztery na cztery, Moyu Weisu się nazywa, tu piszę pudełko, nic ciekawego, tu mamy budowę, tu całą kostkę, tu logo od Magicznej, tu jest znak key, nie wiem, czy widzicie. No, mam strasznie słabe światło, więc sorry, ale mam nadzieję, że w miarę będzie widać. Dobra, żeby nie przedłużać, tak mm, kostka. Naklejki ma fajne, mi się zdaje, że to są fluorescencyjne. No, nie wiem, ale tak pomarańczowy jest taki śmieszny dosyć. Zielony, mi się zdaje naprawdę, że są fluorescencyjne, ale nie jestem tego stuprocentowo pewien, więc wam nie powiem dokładnie. Kostki wszystkie te, te sześć kostek, a jeszcze do tego mam pudełko, czekajcie. Wszystkie, wszystkie te kostki kupiłem na zawodach Śląsk Zagłębie, które skończyły się w niedzielę. Tą ostatnią, dzisiaj mamy wtorek, więc skończyły się dosyć niedawno. Dobra. Ale co do czwórki. Rusza się ona płynnie, a chociaż szczerze mówiąc trochę mniej płynnie niż Shengshu cztery na cztery, no załóżmy, jakakolwiek wersja. Może ruszyć się trochę ciężej, ale, ale feeling według mnie ma fajniejszy. Mi się bardziej podoba feeling tej kostki niż Shengshu. Rusza się troszeczkę mniej płynniej, ale może też przez to, że Shengshu już mam wyrobioną, a, te, a te, tej kostki jeszcze nie. Jak ją wyrobię, to wtedy zobaczymy. Być może zrobię jeszcze taką dokładniejszą recenzję kiedyś, bo to jest tylko tak, taka na szybko, nie? No. Jak i te warstwy, jak i te warstwy ruszają się bardzo fajnie. Naprawdę mają bardzo fajny feeling. Mi się strasznie podoba. Tu na białym mamy logo od Moyu. Układ koloru jest standardowy.
No i to chyba tyle na temat tej kostki. Kosztuje około sześćdziesiąt pięć złotych. Dobra, dalej. Dalej już przejdę do trójek, bo już większych kostek nie kupiłem. Zostały trójki, dwójki. Jezu, katar mam straszny, dobra. Yy, Fangshi Shuangren trzy na trzy V jeden. No. Yy, całkiem fajna kostka. Chociaż na początku jak ją kupiłem, była strasznie mało skręcona. O, taka była, taka. Bardziej się nie dało rozszerzyć, a teraz już jak widzicie, patrz. Taka wcześniej, taka max się dało rozszerzyć, a teraz... Więc kostka była strasznie... No nie wiem jak to powiedzieć, no mało rozkręcona była, dopiero ją wyregulowałem. Ale ogólnie się rusza fajnie, również ma bardzo fajny feeling. Tak, słuchajcie. Zdaje się, jakby była sucha. Sucha. Yy, zdaje się, jakby była kompletnie nienasmarowana, taka sucha, ale to po prostu jest jej feeling. Kostka jest nasmarowana, bo ją smarowałem. I mimo to yy, taki odgłos wydaje. Jakby była kompletnie nienasmarowana. O Jezu. Logo jest zwykłe, Fangshi, nic ciekawego nie ma. Na pudełko tak samo. Tu mamy taką jakby budowę. Nic nie ma ciekawego. No a kostka naprawdę. Ale ogólnie jest fajna. Nie powiem, że przez to, że się zdaje, że jest sucha, jest głupia. Bo mi się bardzo kostka podoba. Tylko jedyny minus to są zacinki, no. Jak się układa szybko, yy, na przykład pomieszam wam ją teraz. Czekajcie, dobra. O, są takie zacinki, co jest bardzo przykre. No, są takie naprawdę częste zacinki, co nie jest w tej kostce fajne. Ale ogólnie to jest całkiem okej kostka.
No to zacinki. Jedyny minus. Rozcinanie zakrętów bardzo słabe. cztery, znaczy nie bardzo słabe, tyle zatnie. Dotąd, do tej, do tej kreski tutaj. Dobra, więc to tyle, jeśli chodzi o Fangshi Shuangren. Jeju, jeszcze y, teraz DaYan Guhong. Na białym plastiku. Jakość M K. Co nam daje, że jakość M K? Naklejki, jak widać, są od Halczuka. O Jezus Maria. Nie, coś mi nie wychodzi. No, jeszcze nie jestem do tej kostki przyzwyczajony. Po prostu muszę się y, trochę do niej przyzwyczaić, żeby... Być może się na nią przerzucę. No, rusza się naprawdę fajnie. Strasznie szybka jest, płynna. Na niej się żadne zacinki nie zdarzają. Ko- kostka jest również trochę głośna. Ale dobra, nie chcę tak przedłużać. No naprawdę bardzo fajna, układ kolorów standardowy. Ścinanie zakrętów na, no tak jak Fangshi, mniej więcej do tej kreski tu. Może troszkę więcej. Jest całkiem na wysokim poziomie. Logo jest bardzo fajne, takie od magicznej kostki. No więc bardzo polecam każdemu tą kostkę. Rusza się, rusza się naprawdę fajnie. Fajny feeling ma. W takim pudełku zwykłym od DaYana. Nic ciekawego nie ma na pudełku. Dobra, dalej, bo już nie chcę tak naprawdę tak bardzo przedłużać. Yy, Kij trzy na trzy na kolorowym plastiku. Kupiłem na kolorowym, ponieważ nie było na zwykłym, ale i tak raczej bym ją na zawodach nie układał. Bo kostka jest y, średniej, o Jezu, średniej jakości. Co ja zrobiłem? No. No, średniej naprawdę zdarzają się. To znaczy, może teraz już nie, ale tuż po kupieniu Zdarzają się takie straszne zacinki. Po prostu wszystko było dokładnie dokręcone, równiuteńko i na przykład górna ścianka się nie mogła przekręcić. O, tak jakby tu coś blokowało, nie wiem, tak po prostu nie dało się jej przekręcić. Nie wiem, czym to spowo-, sp-, spowodowane było, ale tak się niestety działo, co jest wielkim minusem. Chociaż już kostka ładnie chodzi, całkiem fajnie, więc jest ok. No, nie chcę naprawdę tak bardzo dużo przedłużać, <laughs> więc tyle na jej temat. Jeszcze ile ścina, ścina bardzo słabo. Dotąd. I to do, znaczy, dotąd nawet okej, ale dotąd ledwo co ścina. Więcej nie ma szans ściąć, więc się, ścina gorzej niż Guhong. Troszkę gorzej też niż Fangshi. A rusza się całkiem fajnie, w miarę płynnie. Tylko te zacinki, ale oprócz tego to jest całkiem fajne. W takim pudełku ją dostałem. Tu znowu też logo tu magicznej kostki. Nic też ciekawego. Dobra, powoli już będę kończył. Jeszcze szybko dwójki. W takim pudełku W dwa V jeden to jest. Tu sobie trochę zniszczyłem. Tu mamy algi. No, pudełko to nic ciekawego. I co do kostki. Kostka jest bardzo głośna. Strasznie głośna kostka, ale, ale jest nawet, yy, no znaczy jest bardzo fajna. Ja teraz się na nią przerzucam na sto procent, będę tylko na niej układał. A. Jest to W dwa V jeden, również jakość M K. Czekajcie, jeszcze jednego solwa Friedrichem. Nie tym. Ach. No, również kostkę trzeba trochę wyrobić, bo nie od razu nie będzie tak świetnie chodziła, ale ogólnie naprawdę polecam bardzo każdemu. To jest również jakość M K, widzicie tu logo, naklejki ma fluorescencyjne. Rusza się naprawdę fajnie, tylko jest trochę głośna. Ale oprócz tego rusza się bardzo fajnie, polecam każdemu. Za około, nie wiem, czterdzieści złotych. Ostatnia kosteczka, bo już naprawdę długo. Kij dwa na dwa, no jest to kolorowy plastik, naprawdę chyba najlepsza dwójka na rynku obecnie. Niestety jest tylko y, na kolorowym plastiku, więc na zawodach nią nie poukładacie.
Ale naprawdę super kostka, rusza się wyśmienicie, strasznie płynna. Nawet jak na mnie jest trochę za szybka, szczerze mówiąc. Strasznie płynna kostka. Polecam każdemu. No, dostałem w takim pudełku zwykłym, takim jak, jak pudełko trzy na trzy na trzy, tylko trochę mniejsze. No i naprawdę kostka bardzo szybka. Polecam stuprocentowo każdemu. Na wszystkie kostki te, które teraz zamówiłem, wydałem około czterysta złotych. Ale wolałem sobie już kupić na zawodach niż czekać pocztą. Nie? Dobra, więc jeszcze raz yy, polecam każdemu. Te wszystkie kostki są naprawdę świetne. Polecam stronę magiczna kostka kropka p l. Mają tam bardzo dużo fajnych kostek. Znajdziecie tam wszystkie kostki, które tu omawiałem, jak ktoś by był chętny. No i to chyba tyle. Mówił do Was Speed Pony. Zapraszam do obejrzenia innych moich filmików, do lajkowania, komentowania, subskrybowania. No i to chyba na tyle. Cześć.